Dinozaury, które pobudzają naszą wyobraźnię i inne odkrycia geologów, paleontologów, oczywiście interesują nas wszystkich. No, każdy z nas wybrałby się z geologiem czy z paleontologiem w teren. Tak się szczęśliwie składa, że mój dzisiejszy rozmówca, pan doktor Piotr Szrek, właśnie wrócił z niedalekiej wyprawy, bo w końcu w okolicy Gór Świętokrzyskich. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
I co dobrego pan zobaczył w terenie? Bo na pewno pan coś nowego znalazł. Ma pan szczęście jakoś, za każdym razem pan coś nowego znajduje.
Tak, to jest może nie tyle szczęście. Szczęściu trzeba pomagać, jeżdżąc tam, gdzie prawdopodobieństwo znalezienia czegoś będzie niemalże stuprocentowe. No, tak było również tym razem.
I mając wiedzę oczywiście.
Tak, to jest kwestia wielu lat, już nawet nie chcę mówić ilu lat jeżdżenia w teren. Jest jedno takie miejsce w Górach Świętokrzyskich, znajduje się w samym ich środku, pod Łagowem, gdzie już od wielu lat pogłębiam taką odkrywkę, takie odsłonięcie geologiczne, które pochodzi, gdzie odsłania się profil pochodzący z takiego bardzo ważnego momentu w dziejach życia na Ziemi, mianowicie z pogranicza Franu i Famenu w okresie dewońskim, około 365 milionów lat temu, gdzie kiedy to...
No to jeszcze było przed okresem karbońskim, znaczy jeszcze nie było tych lasów karbońskich.
Tak. To była sama końcówka Dewonu. I właśnie na pograniczu tych dwóch pięter dewońskich, Franu i Famenu, mieliśmy do czynienia z jednym z największych wymierań w historii życia na Ziemi.
O!
Kiedy bardzo wiele organizmów rafowych, w ogóle dotknęło ono przede wszystkim rafy koralowe i wszystkie organizmy towarzyszące rafom koralowym. No, wiele, wiele również organizmów lądowych już wtedy na lądzie życie istniało, życie sobie całkiem nieźle radziło i to wymieranie miało taki globalny charakter. Ja właśnie tym odsłonięciem zainteresowałem się przez to, że tamta granica Franu z Famenem jest odsłonięta. No i po latach badań bardzo wiele ciekawych rzeczy udało się odkryć w tym miejscu, zarówno związanych ze skamieniałościami, jak i z takimi wydarzeniami, nazwijmy je geotektonicznymi, takimi globalnymi, mającymi wpływ na to, co się w Górach Świętokrzyskich działo. Jeżeli chodzi o skamieniałości, to ponieważ kopię już tam od ponad 20 lat, to tych skamieniałości bardzo wiele udało się zebrać i właściwie za każdym razem, kiedy tam jestem, no, udaje się kolejne okazy zebrać. I tym razem mieliśmy razem całym zespołem na celu nie tyle kopanie w samym profilu, czyli po raz kolejny wydobywanie czegoś, co tam w tej ścianie jeszcze może się znajdować, ale chcieliśmy przekopać te stare hałdy, ponieważ wiadomo, No, wzrok ludzki ułomny, bardzo wiele rzeczy mogło nam umknąć przez te lata, kiedy koparka wykopywała, kiedy my za siebie wyrzucaliśmy kolejne bloki skalne i chcieliśmy tym razem przekopać te hałdy, które tam się zgromadziły. No i w tych hałdach bardzo wiele ciekawych okazów udało się znaleźć.
Czyli podobnie jak archeolodzy, którzy często na śmietniku znajdują dużo ciekawsze rzeczy niż w pałacu.
Tak, tylko tym razem myśmy na własnym śmietniku te rzeczy starali się odnaleźć i udało się. Udało się znaleźć szczątki zwierzęcia, które już parę lat temu opisaliśmy, a którego szczątki, kolejne elementy szkieletu, no, mogą przynieść wiedzę na temat tego, czym dokładnie było to zwierzę. A mówię tutaj o takiej rybie pancernej z rodzaju Dunkleosteus.
Mhm.
Dunkleosteus był jednym z największych na świecie drapieżników, i tak się do tej pory uważa. Jego pancerz osiąga w porywach nawet i do 2 metrów długości. Więc cała ryba tutaj, no właśnie są teraz kontrowersje z tym związane, ale no przyjmuje się, że mogły to być ryby nawet 10-metrowej długości, a może nawet i większe. Co jak na nawet 10 metrów, nawet i większe.
Ile? Ile? Przepraszam, 10-metrowej?
Te szkielety, ta ryba pancerna została po raz pierwszy opisana ze Stanów Zjednoczonych, z Ohio, z tak zwanych łupków clevelandzkich, gdzie kompletne szkielety w bardzo dużej liczbie zostały wydobyte, wypreparowane. Część tylko została opracowana, ale ta skamieniałość, ten Dunkleosteus stał się taką ikoną systemu dewońskiego w ogóle. Jest to bardzo ładna ryba, bardzo piękny jest ten szkielet i rekonstrukcje pokazują naprawdę majestatyczne zwierzę. I przez to ona stała się symbolem tego późnego dewonu.
No ale skoro miała taki potężny pancerz, to znaczy, że miała również licznych wrogów, no bo inaczej by, po co by jej ten pancerz był?
Tę rybę, no to jest taki paradoks, bo ten pancerz, on niekoniecznie pełnił funkcję tak dużego drapieżnika, niekoniecznie pełnił funkcję defensywną. Raczej było to już sprowadzone do roli takiego magazynu soli mineralnych w organizmie.
O!
Te ryby pancerne, one miały bardzo słabo skostniały szkielet wewnętrzny, była chrząstka.
A i dlatego musiały się wspierać tym pancerzem.
Tak, to jest jedna z teorii, która w ogóle mówi o tym, po co rybom pancernym był pancerz, bo o ile takie małe rybki pancerne mogły go stosować do tego, żeby być niewygodne do zjedzenia, znana jest zresztą, tak nawiasem mówiąc, skamieniałość dużego drapieżnika z grupy kostno-szkieletowych, który został znaleziony z małą rybą pancerną w gardzieli, czy tu, gdzie była za życia gardziel.
Niesamowite.
Udławił się, po prostu się udławił. To jest skamieniałość z Australii, która pokazuje, że jednak ten pancerz pełnił dobrze swoją rolę. No akurat w tym wypadku dla tego biednego plakoderma trochę po niewczasie, ale jednak Ale jednak drapieżniki raczej unikały czegoś, co może stanowić jakiś problem, co może uszkodzić nie same. Ta ryba pancerna miała jeszcze jedną taką cechę bardzo szczególną. Otóż szczęki tej ryby miały taki niesamowity mechanizm samoostrzący. One za każdym zamknięciem, rozwarciem, zamknięciem pyska ocierały o siebie jak nóż o osełkę. Do tego stopnia, że nawet dzisiaj, jak te okazy gdzieś w muzeum, w magazynie się wyciąga, to można się zaciąć taką szczęką i mnie to dokładnie spotkało, jak badałem kolekcję w Cleveland, wyciągając taką szczękę gdzieś z górnej szuflady, nie widziałem, za co chwytam i przeciąłem sobie palca, także te szczęki po tych 360 paru milionach lat nadal są tak ostre, że no, można powiedzieć, pełnią swoją funkcję.
Niesamowite, wie pan, ta ryba zemściła się chyba na panu.
No z zagrobu, taka klątwa Tutenchamona, tylko Dunkleosteusa.
Prawie, tak jest.
I ta ryba pancerna, ona była poszukiwana przez wszystkich badaczy okresu dewońskiego na całym świecie, ponieważ każdy chciał mieć u siebie Dunkleosteusa i w Europie również takie poszukiwania były. Nieudaną próbę w latach 50. mieli Belgowie, którzy nawet opublikowali bardzo wątpliwe i źle zachowane szczątki, które po latach okazały się być jakimś innym plakodermem. A z sukcesem udało się nam opisać tę rybę w Górach Świętokrzyskich w 2018 roku już. Szczątki pochodzące właśnie z tego stanowiska koło Łagowa opisaliśmy, a teraz okazuje się, że w Belgii ten Dunkleosteus również występuje. Jesteśmy na etapie pisania publikacji i już teraz mogę zdradzić, że zarówno ten belgijski, jak i polski okaz reprezentują ten sam gatunek. One wyglądają identycznie, więc te połączenie morskie między dzisiejszym obszarem Gór Świętokrzyskich a Belgią współczesną no, musiało być bardzo bliskie, a na pewno niezbyt odległe dla takiego, jak się wydaje, dobrego pływaka, jakim był Dunkleosteus.
Czy na tym, nazwijmy to, śmietnisku, wysypisku znaleźli Państwo coś, co uzupełnia Państwa wiedzę właśnie na temat tej ryby pancernej?
Tak, znaleźliśmy okazy, których nie znaleźliśmy kilka lat temu.
Naprawdę?
Znaczy kilka lat temu znaleźliśmy dużo szczątków, które no, wydawało nam się, że stanowią elementy jednego osobnika.
No.
Oczywiście czegoś tam brakuje. Rzadko się zdarza, żeby w tak starych okazach, w tak starych osadach i do tego jeszcze tak dużych osobnikach udało się znaleźć 100% szkieletu. To są wyjątkowe sytuacje. Zdarzają się, ale są wyjątkowe. Natomiast nam się udało znaleźć około 40% szkieletu. Wiadomo, że czegoś tam brakowało i bardzo często nie były to takie braki wynikające z tego, że już w dewonie te szczątki uległy jakiemuś tam rozłożeniu, ale widzieliśmy świeże ułamania na kościach, które nie miały kontynuacji. No i teraz udało się właśnie jeden taki okaz, który znalazł swoją kontynuację w okazach znalezionych te kilka lat temu, znaleźć i na pewno uzupełni tą wiedzę i ten artykuł, który będzie opowiadał o tych polsko-belgijskich Dunkleosteusach, będzie znacznie pełniejszy na pewno ze strony tego świętokrzyskiego materiału.
Biorąc pod uwagę, że dodatkowo pojawiły się kontrowersje co do wielkości tej pancernej ryby, no to rzeczywiście to każdy chyba fragmencik teraz zaczyna nabierać dużo większej wagi.
Tak, ukazał się niedawno taki artykuł, który skraca znacznie tego Dunkleosteusa. Ten artykuł zawiera wiele, wiele argumentów, które rzeczywiście, nad którymi warto się pochylić i warto się zastanowić. Niemniej argumenty, które skracają aż tak bardzo to wielkie zwierzę, nie przekonują mnie na tym etapie. Znaczy tutaj jednak ta dyskusja na pewno rozwinie się w świecie badaczy i myślę, że ten materiał świętokrzyski będzie mógł być poważnym wsparciem do tego, że jednak ten Dunkleosteus te swoje pierwotne wymiary, nawet i 10 metrów, zachowa. Tak, takie jest moje pełne przekonanie w tej sprawie.
No ale skoro żyła taka ogromna ryba, to znaczy, że były inne ryby, być może jeszcze jakieś inne organizmy, na które ona mogła polować, no bo coś musiała jeść. No a przy okazji prawdopodobnie również gdzieś był ląd, na którym żyły dinozaury, jakieś inne organizmy, no bo przecież to się nie odbywało w próżni.
Nie odbywało się ten świat, tak jak dzisiaj wszystko w tym świecie organizmów żywych jest ze sobą połączone, tak, wynika jedno z drugiego.
No jest jakoś powiązane, tak.
Tak samo było w Dewonie. To mieliśmy inną sytuację, inna konfiguracja kontynentów, inny klimat był na całej planecie panował, a w Górach Świętokrzyskich tym bardziej, biorąc pod uwagę, że tereny Polski obecne znajdowały się w rejonie międzyzwrotnikowym. Więc to wszystko było inaczej, ale jednak działały te same mechanizmy, te same piramidy, podobne piramidy pokarmowe, drapieżniki kontra ofiary, różne zależności między tym wszystkim. To jest coś, co znajdując kolejne skamieniałości, udaje się w coraz większych szczegółach rozszyfrowywać. I tak samo jest właśnie z rybami pancernymi, które żyły sobie w morzu. Wówczas na terenie Gór Świętokrzyskim mieliśmy do czynienia z głębokim morzem, ale bywały również takie obszary wynurzone, bywały obszary lądowe. I na tych obszarach lądowych wprawdzie wówczas dinozaurów jeszcze nie było, ale byli ich dalecy, dalecy przodkowie. To były pierwsze tetrapody, takie, można je opisać obrazowo, takie rybojaszczury, które niedawno wyszły na ląd.
Jednego z nich to pan razem z panem profesorem Niedźwieckim panowie znaleźli właśnie w Górach Świętokrzyskich.
Tak, w nieodległym od Łagowa Zachełmiu znaleźliśmy tropy tego zwierzęcia i wiemy, że ono...
No i wtedy była to ogromna sensacja. Pamiętam na konferencję prasową w Państwowym Instytucie Geologicznym, no przyszły tłumy, po prostu nie można było znaleźć wolnego miejsca.
Tak, to było jedno z takich ważniejszych wydarzeń w polskiej paleontologii i w ogóle w paleontologii światowej, ponieważ no, udało się przesunąć moment wyjścia kręgowców na ląd o kilkanaście milionów lat. To się nie zdarza często, żeby o tak wielki odcinek czasu przesunąć jakieś wydarzenie, przesunąć je zarówno jeżeli chodzi o czas, jak i miejsce, jak i środowisko, jak i wielkość tych zwierząt. Przed tym największe znane tetrapody dewońskie miały może metr długości, natomiast to nasze zwierzę, największe, które pozostawiło tropy w Zachełmiu, mogło mieć nawet 2,5 metra długości. To była rzeczywiście duża sensacja i nadal jest znaczenie Zachełmia, nadal jest aktualne. Jeszcze nie znalazł nikt nic większego ani starszego.
No jest po pierwsze symboliczne, że właśnie na naszych ziemiach, oczywiście przypadkiem, to życie potężne zwierząt wyszło na ląd, a po drugie, że do niedawna jeszcze twierdzono, że w Polsce nie może być żadnych tam ani dinozaurów, ani żadnych zwierząt, bo gdzie tam u nas przecież to wszystko było pokryte wodą i wobec tego o wyjściu na ląd nie. A się okazuje, że gdzieś były jakieś laguny, albo wyspy, albo wysepki i to życie sobie bardzo świetnie radziło w tych warunkach.
Radziło sobie bardzo dobrze i właściwie na każdym kroku znajdujemy ślady zarówno tego bogatego życia w morzu, jak i ślady, że ten ląd tutaj gdzieniegdzie od czasu do czasu, dłużej lub krócej, ale funkcjonował. Nawet w tym późnym dewonie, kiedy pływały wielkie morskie drapieżniki, czyli no, nasuwa to takie przekonanie, że było głęboko, że było daleko od lądu, ale zdarzały się tektonicznie wyniesione takie obszary, takie bloki tego dna morskiego, na których rozwijała się nawet paleogleba, czyli funkcjonowały na tyle długo jako wynurzone, że rośliny miały czas na zadomowienie się na takim obszarze, na takiej wyspie i no, na tyle długo, że te procesy glebotwórcze mogły zapisać się nawet w stanie kopalnym, co jest niemałą sensacją i nie było oczekiwane, nie było spodziewane do niedawna.
O! No i ten czworonogi gad widocznie wiedział, po co on wychodzi. No przecież nie wychodził na spacer, tylko prawdopodobnie na poszukiwanie jakiegoś pożywienia. No a to pożywienie widocznie już było na tym lądzie i jemu się opłacało wyjść.
Tak, właściwie można powiedzieć, że tetrapody, do których należymy również my, wyszły na ląd już na gotowe, ponieważ była...
Zaraz, my to tetrapody, zaraz, zaraz, chwileczkę, my jednak chodzimy na dwóch nogach.
Tak, ale mamy cztery kończyny, tak samo jak dinozaury, tak samo jak ptaki, tak samo jak pierwotnie przodkowie węży, żmij, tak samo jak wszystkie ssaki morskie.
Aha.
Wszyscy stanowimy jedną grupę tetrapodów i te tetrapody, my mamy tego jednego wspólnego przodka właśnie, który w Zachełmiu niecałe 400 milionów lat temu wyszedł na ląd i jak widać całkiem nieźle sobie poradził, skoro ci jego potomkowie mogą teraz prowadzić tak miłą rozmowę.
Dziękuję bardzo, ale wie pan, trochę mnie pan rozśmieszył. Zaledwie 400 milionów lat temu, no prawie jakby to było wczoraj. To jednak podejście paleontologa do czasu jest trochę inne niż nasze.
Tak się nieraz czuję, że to było praktycznie jak wczoraj, bo oglądając niektóre skamieniałości, niektóre ślady czy kości, one są nieraz tak świetnie zachowane, że naprawdę ma się wrażenie, jakby przed chwilą ogryzły je z tego mięsa mrówki i właśnie przystępujemy do badania.
Dziękuję panu bardzo za przemiłą i bardzo ciekawą rozmowę, która no, po prostu powiększyła, mam nadzieję, moją i naszych słuchaczy wiedzę. Mam nadzieję, że w przyszłości również zechce pan nam opowiedzieć o kolejnych odkryciach paleontologicznych, których, jak się okazuje, na terenie Polski jest i było bardzo dużo.
Tak jest. Ja się zobowiązuję do informowania państwa, pana redaktora o wszystkim. A właściwie każdy wyjazd w teren to jest potencjalnie coś nowego, coś nieznanego nauce.
Dziękuję bardzo, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.